Klaszczmy w dłonie, klaszczmy w dłonie.
Tak, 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 tak.
Tak, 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 tak. Ja potrzebuję ciebie, tak, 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 tak. Będziemy tańczyć w niebie, tak, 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 tak. Ja potrzebuję ciebie, tak, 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 tak. Będziemy tańczyć w niebie. Prawa nóżka, lewa nóżka, prosto z serca. Buźka, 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 klaszczmy w dłonie. Klaszczmy w dłonie. Klaszczmy w dłonie. Klaszczmy w dłonie. Tak, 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 tak. Ja potrzebuję ciebie, tak, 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 tak. Będziemy tańczyć w niebie, tak, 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 tak. Ja potrzebuję ciebie, tak, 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 tak. Będziemy tańczyć w niebie, prawa nóżka, lewa nóżka, prosto z serca. Buźka, prawa nóżka, lewa nóżka, prosto z serca. Buźka, prawa nóżka, lewa nóżka, prosto z serca. Buźka, prawa nóżka, lewa nóżka, prosto z serca.
Prawa nóżka.
Buźka, prawa nóżka, lewa nóżka, prosto z serca. Do Boga prawa noga, lewa noga, prosto z serca. Do Boga prawa noga, lewa noga, prosto z serca. Do Boga prawa noga, lewa noga, prosto z serca. Do Boga! Brawa, brawa dla wszystkich! Brawo dla Kotka!
Zostawcie kota! A Rafała mrówka gryzła.
Meszka. A fal...